Witam, witam was, z tej strony Fletek, jak zawsze. I to jest część druga z klipów z SL-a i życzę wam miłego oglądania.
Jeden, na rage'u to ty se możesz co najwyżej kolegę pogłaskać, a nie prawdziwy zespół chaosu wybić.
No, idź! Ej, tam jest otworzone? Otwórz te drzwi!
Nie.
Ja nie!
Chcesz być zombiakiem, czy chcesz jak? Chcesz być zombiakiem?
Nie chcę być, ja chcę żyć!
To uciekaj, uciekaj, to uciekaj.
O, hell no. O, hell no.
Popatrzał się, głupi, ty panie.
Rzucaj granata, dobrze, dobrze. Nie, nie, nie. Bardzo dobrze.
Śpiewajmy razem jakieś
Jak zainstalować GT do SL-a?
Czekaj, dam ci tutorial, B max 4.
O, łaski misiu! Kebab! Kebab! Co to? Ała, to bolało. Nie, nie sadzaj mi w pupę.
Teraz się wypinaj.
Nie.
Ja ostatnio oglądałam tego klipa.
Ej, cześć to, że sobie ze mną zabiłaś.
Nieśmiałek! Popatrzyłem się na nieśmiałka! Ja to anulowałem, ja jestem debilem. Bóg się rodzi! Czas, żeby się wydrzeć jakiejś akcji. Rozumiesz to? Czas, żeby się wydrzeć jakiejś akcji.
To jest trochę niemiło.
Co?
Chyba nas widzą. Szybko, szybko.
110 został, nie zginął, nieźle.
Zabiłem.
110 on dostał w ogóle.
Dawać, strzelamy! Cześć, Plaka! Siema ko...
Teraz tak. Map control C.
Daj jeszcze monetki, daj monetek.
Nie, nie wolno tak.
Daj monetek, daj monetek.
Coś ty, nie, to jest zabronione.
A mogę tu zostać na wieki z monetek?
Nie, bo to musisz się ten, jak to się mówi? Musisz się
Co oni robią?
się ogólnie synchronizować z innymi, dobra.
Dobra. Nie, nie, strata, strata! Nie, Fletek, nie musisz tego robić. Nie, Fletek, nie.
Stój! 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 Stój!
W tym świecie musisz sepekować się, żeby przetrwać, co jest prawdą. Teamujecie? No dawaj, dawaj, dawaj! Kurde, dobry był, dobry. Nie! Szycie mały, śmierdzący. Jesteś bardzo niegrzeczny.
Okej.
Jak widzicie, jesteście wysynchronizowanimi na dwie różne grupy. Czemu on umiera? Ty.
Halo.
My name is Osas.
Na tamtej wieży znajduje się świeżaki, tak? Na tej wieży znajduje się...
To byś mnie zgłosił, czy nie?
Również pewności w środku waszej głowy
Nie.
Nigdy.
chcecie zrobić A może...
Co? Co?
Nie, nie strzelamy, nie strzelamy!
Nie, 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 nie!
Fletek team, fletek team!
To znaczy który?
Ale trudne, ale trudne!
Ale najpierw ty musisz pokazać, o co chodzi.
No ja czekam w kolejce.
Dobra!
Ale ledwo, prawie spadł, widziałem.
Brawo, wszyscy przeszli! Pogratulować sobie!
Tak, i
Nie było, bo Flet mówi.
Nie, zostaw mnie, zostaw!
Czekaj, wyłączę medala, bo on mi zżer... Lena bubu dupa czoklet! Patrz, jestem mądry, jestem lepszy, jestem lepszy! Jestem lepszy! Widzisz, jestem lepszy! Ej, ale czekaj, ja jestem lepszym pinatem! Pokażę ci? Nie bij! Nie bij! Nie bij! Pokażę ci coś, nie bij! Nie! No Sigma!
Co? Ja jestem pokojowy. Jak się interesujesz Wisłą, to ja się interesuję Wisłą. Jak się interesujesz Cracovią, to ja się interesuję Cracovią.
A jak się interesuje górnikiem zawsze, to co?
Co?
Nie. Cześć. Wiesz co? Jesteś spoko, mordzia.
Kurwa, jak jakiś oszust brzmisz.
Kurwa.
Nie jestem oszustem.
A
Tak mi się zmieni głos. Ale mogę zmienić na tamte, jeśli chcesz.
Dobra, ja nawet nie widzę kurwa różnicy i tak. Kurwa!
No. On myśli, że jestem...
Ej, mango! No aha! Mango.
Tak wygląda u każdego.
Mhm.
No przecież to od zawsze tak jest.
Ej, Fletek, mamy ruletkę już kręcę.
No.
Ale że w dupę?
Mogę strzelić?
Nie.
Ej,
To kręcę jeszcze raz i mogę strzelić?
Nie.
Nie, jak sobie.
No. <laughs>
Uciekaj, Fleciu, uciekaj!
Udusiłem się! <coughs> Duszę się! Ja się tu zadławiłem orzeszkiem!
Ej, to jest fajne. Słuchaj, tu normalnie da się
Ej, ej, mordo! Ej, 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 ej. Michał, skocz tutaj.
No.
Na te schody.
Nie da się.
Jak to się nie da?
Da się, nie da się.
Robert, dawaj, dawaj, No patrz, tam jest!
Nie, Tam.
No i panie, zlatuje, tam jest normalnie. No patrzcie.
<laughs> Zwykły syndrom Downa.
<laughs>
No, dawajcie na niego moje piękne moje dupki.
Nie.
No i matko, kto to zrobił, no?
Kabum! Kurwa. O, dawaj, funka, funka, puszczaj, puszczaj funk, puszczaj funka.
Agresorze!
Już drugi raz.
Nieładnie tak.
Nieładnie.
Uwaga!
Nie tak.
Uwaga, bo Fletek kombinuje. Oh yeah! Co?
Weź podnieś tą apteczkę.
A czemu?
Podnieś.
A czemu?
Bo cię zabiję. Masz?
No.
No. I teraz musisz wybić tą szybę. Powodzenia.
Okej.
Dlaczego nie? Znudziło mi się to. Ja chcę lepiej na cukierki. No nie.
Jakiegoś.
Widziałeś to? Diabeł. O kurde, to tu czy nie? Nie.
Co wy tu robicie, kurwa?
Przepraszam.
Czekaj, bo tu już
To jest kurwa.
Cześć!
Co wy tu robicie, kurwa?
Uciekamy.
Piesek.
Dziękuję.
Co? Nie. Nie.
Losowy przedmiot dostałem! Rowerki! Masz.
Pierwszy raz w życiu. Widzę coś takiego. Jedziemy sobie.
Nie wcale. No i to mi się podoba. No i to mi się bardziej podoba. No i to mi też się podoba. To mi się już nie podoba. To mi się podoba!
Za mną po prostu.
A wiesz co?
<laughs> Widzisz, co zrobiłeś? Widzisz, co zrobiłeś? Popełni samobójstwo przez ciebie.
Prawie bym mnie zabił. Ej, zabić go?
Zabiłeś go. Zabiłeś go.
Ej, mogę go zabić? Mogę go zabić.
Tak, tak.
A, dzięki.
Wpadaj. Nie wpadaj to. Tam już się nie da wejść, okej?
Tost?
Kirisiu, no, maga.
<laughs> Tost mnie też czasami. A nie, dobra, chodź, wkurza mnie czasami.
Szacun,
Też leci.
Kto to jest? Łatwo! No co my strzelasz? Robert Sigiemka. Hej, hej, tu! Nie, kurwa. Muszę grać na odwrót, rozumiesz to? Jak daję myszkę... Nie, czekaj.
<laughs>
Strzelić w zęby, żebyś nikomu nie powiedział.
Ale co? A co? Ty kurwo. No, grzyb, on mnie obija!
Chodźcie, chodźcie.
On mnie obija!
Custom, custom, custom to jest custom.
Ej, on mnie obija, no!
No ty mnie zacząłeś, zęby mi jeszcze... Nie bić mnie. O, cześć, La Passion!
Siema.
Van Diesel.
Ej, dajcie itemy, a nie mi wszystko za...
Nie. Sorry! Sorry! I'm sorry!
Co to?
Obiecuję wam to, obiecuję wam to, to kasetowy, kasetowy, kasetowy!
Co wziąłem?
Skaczę. Czy chcesz mnie zabić? Zabij mnie.
Tak, mogę?
Tak, no bo ja się zabiłem.
No ale...
Wiesz o tym, że teraz jesteś
A nie. No.
Czekaj, granat, granat.
Ciekawe działa.
Fajna granat?
Ja pierdolę.
Tato stary.
Aha!
Co? O nie.
Kurwa!
Nowy?
Starałem się.
Dobra.
<laughs> Dobra widzowie, to było na tyle. Dziękuję wam za oglądanie. Jestem bardzo zmęczony po montowaniu, ale to dla was oczywiście. I co, widzimy się za tydzień. To życzę wam wesołych świąt, żebyście przed komputerami nie siedzieliście, tylko spędzili czas z rodziną. I widzimy się za tydzień. Nara.